Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zadać sobie pytanie, kto tak naprawdę założył Kościół katolicki? Czy to był Jezus? Czy to był Piotr? A może tak naprawdę powstał on dopiero kilka wieków później, wśród gier o władzę, wojen i decyzji politycznych? To, czego nikt ci nie mówi, to fakt, że odpowiedź na to pytanie nie jest tak prosta, jak się wydaje i w zależności od tego, kogo zapytasz, historia się zmienia. I to bardzo. Istnieje cichy, niemal zakazany spór, który od wieków dzieli nie tylko badaczy, ale także liderów religijnych, teologów i historyków z całego świata. Historia złożona z ukrytych rozdziałów, kontrowersyjnych decyzji i prawd, które do dziś wielu próbuje ukryć. To, co tutaj odkryjesz, może rzeczywiście wstrząsnąć wszystkim, w co zawsze wierzyłeś na temat pochodzenia Kościoła. Dlatego zapraszam cię, abyś został ze mną do końca, bo dziś poznasz fakty, sekrety i kontrowersje, które ukształtowały jedną z najstarszych, najpotężniejszych i najbardziej wpływowych instytucji w dziejach ludzkości. A jeśli interesujesz się historią, wiarą i tym wszystkim, czego nigdy ci nie powiedzieli, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę, bo ten film zabierze cię znacznie dalej niż to, czego uczono cię w szkole. Aby zrozumieć pochodzenie Kościoła katolickiego, musimy wrócić do miejsca, gdzie wszystko się zaczęło, a wszystko zaczyna się od człowieka, który jednocześnie nosi w sobie boską naturę – Jezusa z Nazaretu. Dla tradycji katolickiej nie jest on tylko przywódcą duchowym, nie jest tylko prorokiem. On jest synem Boga żywego, tym, który wciela samą boskość pośród ludzi. Ale jest coś, czego naprawdę niewielu rozumie. Misją Jezusa nigdy nie było zakładanie nowej religii. Nie przyszedł, aby stworzyć instytucje, wznosić świątynie, ani ustanawiać hierarchii. Jego misja była o wiele głębsza, o wiele potężniejsza. Przyszedł nadać nowe znaczenie wierze żydowskiej, wypełnić starożytne obietnice, objawić prawdziwą drogę i nauczyć, że relacja z Bogiem jest czymś znacznie więcej niż tylko zewnętrznymi rytuałami. Jego nauki, przypowieści, współczucie dla odrzuconych i przede wszystkim jego zmartwychwstanie stały się duchowym fundamentem tego, co później poznaliśmy jako chrześcijaństwo, a w konsekwencji jako Kościół katolicki. I tutaj pojawia się punkt, nad którym chcę, żebyś się głęboko zastanowił. Skoro misją Jezusa nie było stworzenie nowej religii, to dlaczego powstała tak potężna instytucja? Napisz tutaj w komentarzach: chcę poznać prawdę, jeśli również odczuwasz to samo wewnętrzne pragnienie zrozumienia.
A gdy patrzymy na pierwsze kroki tego ruchu, dostrzegamy coś zaskakującego. Po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa jego uczniowie ani przez chwilę nie myśleli, że tworzą nową religię. W rzeczywistości byli oni sektą wewnątrz samego judaizmu. Wiara, że Jezus jest obiecanym Mesjaszem, nie oznaczała zerwania z żydowskimi korzeniami. Nadal uczęszczali do synagog, przestrzegali tradycji, świętowali szabat i modlili się w świątyni. Dlatego w pierwszych latach ten ruch nazywany był po prostu drogą. Nie było kościołów chrześcijańskich, nie było formalnej hierarchii, nie było zorganizowanych dogmatów ani wyznań wiary. Była to grupa ludzi, którzy wierzyli, że Mesjasz przyszedł, został ukrzyżowany, zmartwychwstał i że ta rzeczywistość zmienia absolutnie wszystko w relacji z Bogiem. Ważne jest, aby zrozumieć, że na tym etapie bycie chrześcijaninem nie oznaczało przestania być Żydem. To było raczej głębsze i bardziej duchowe rozumienie własnej żydowskiej wiary. Ale cała ta struktura zaczęła się zmieniać wraz z pojawieniem się człowieka, który odmienił bieg całej tej historii. Pawła z Tarsu. Postaci, która początkowo prześladowała chrześcijan z ogromną brutalnością, ale która po nadprzyrodzonym doświadczeniu stała się największym głosicielem przesłania Jezusa poza kontekstem judaizmu. Paweł zrozumiał, że to przesłanie nie powinno być ograniczone do narodu żydowskiego. I poszedł jeszcze dalej, zerwał z tradycjami, które wymagały od nawróconych przestrzegania żydowskiego prawa. Dla niego nie miało już sensu zmuszać pogan, tych, którzy nie byli Żydami, do obrzezania, do przestrzegania przepisów dotyczących jedzenia czy do świętowania żydowskich świąt. Od momentu podróży misyjnych Pawła chrześcijaństwo przestaje być jedynie przedłużeniem judaizmu i zaczyna nabierać własnej tożsamości. Jego listy, które dziś stanowią część Nowego Testamentu, nie tylko prowadziły wspólnoty tamtych czasów, ale także ukształtowały teologiczne fundamenty chrześcijaństwa, jakie dziś znamy. I to właśnie w tym kontekście ekspansji pojawia się kolejna kluczowa postać dla zrozumienia podstaw Kościoła katolickiego – Piotr. I być może nie wiesz, ale to właśnie na nim opiera się autorytet papieski aż po dziś dzień. Według relacji ewangelicznych Jezus powiedział do Piotra słowa, które rozbrzmiewają od wieków: Ty jesteś Piotr i na tej opoce zbuduję mój kościół. To stwierdzenie stało się kamieniem węgielnym, nie tylko w sensie symbolicznym, ale także instytucjonalnym, tego, co znamy jako Kościół katolicki. Teologowie katoliccy interpretują te słowa jako bezpośrednie ustanowienie Piotra liderem Kościoła Chrystusowego na ziemi, dając początek koncepcji sukcesji apostolskiej.
To właśnie ta nieprzerwana linia stanowi podstawę urzędu papieskiego. Idea, że istnieje ciągłość od Piotra aż po obecnego papieża. I w tym momencie zapraszam Cię do szczerej i odważnej refleksji. Czy wierzysz, że ta sukcesja rzeczywiście reprezentuje wolę Chrystusa? Czy może z czasem była kształtowana przez znacznie większe interesy? Napisz tutaj w komentarzach słowo sukcesja, jeśli ten temat także skłania Cię do refleksji. Ale nie wszystko na tej drodze było zgodne. I jedno konkretne wydarzenie niemal zniszczyło ten ruch już na samym początku. Coś, co gdyby potoczyło się inaczej, być może dziś w ogóle nie mówilibyśmy o Kościele katolickim. Ten moment przeszedł do historii jako Sobór Jerozolimski. W tamtym czasie gwałtowny rozwój chrześcijaństwa wśród pogan wywołał ogromny wewnętrzny konflikt. Największe pytanie brzmiało, czy poganie muszą najpierw stać się Żydami, aby móc podążać za Jezusem? Wielu wierzyło, że tak, że nawróceni powinni poddać się prawu mojżeszowemu, w tym obrzezaniu i ograniczeniom żywieniowym. Ale po intensywnych debatach przywódcy tego ruchu, w tym Piotr i Paweł, doszli do decyzji, która zmieniła wszystko. Postanowili, że nie, poganie nie będą musieli przyjmować żydowskich tradycji. Wystarczyło uwierzyć w Jezusa jako Mesjasza i żyć zgodnie z Jego naukami. Ta decyzja była punktem zwrotnym. Od tego momentu chrześcijaństwo ostatecznie oddziela się od judaizmu, przestaje być jedynie wewnętrzną sektą i staje się niezależną drogą duchową, dostępną dla wszystkich narodów. Jednak ten rozwój nie przyszedł bez konsekwencji. Cena była niezwykle wysoka. Przez pierwsze trzy wieki chrześcijanie byli brutalnie prześladowani przez Imperium Rzymskie. Zabronione było gromadzenie się, zabronione było publiczne wyznawanie wiary, zabronione było nawet odmawianie modlitw w imię Jezusa. Kary sięgały od więzienia aż po skrajnie okrutne egzekucje, takie jak rzucanie na pożarcie dzikim zwierzętom, palenie żywcem czy ukrzyżowanie. I co najbardziej zadziwiające, pomimo tej ogromnej ilości przelanej krwi, bólu i cierpienia, wiara chrześcijańska nie tylko przetrwała, ona się rozwinęła. Rozwijała się wśród odrzuconych, ubogich, sierot, wdów, zniewolonych. Ludzi, którzy dla imperium nie mieli żadnej wartości, ale którzy w miłości głoszonej przez Jezusa odnaleźli nadzieję, której nawet śmierć nie była w stanie zgasić. To, co podtrzymywało tych ludzi, nie było władzą, nie było bogactwem, nie był to status. Była to pewność, że uczestniczą w czymś znacznie większym, czymś wiecznym. Jeżeli jest jeden szczegół w historii Kościoła katolickiego, który jest całkowicie ignorowany przez większość ludzi, a nawet przez wielu wiernych, to jest to pojawienie się samego słowa katolicki. Wydaje się to czymś prostym, czymś wręcz drugorzędnym, ale w rzeczywistości kryje ono w sobie przełomowy i niezwykle znaczący moment.
Słowo, które gdy po raz pierwszy się pojawia, niesie ze sobą znacznie więcej niż etykietę czy prostą definicję. Niesie radykalną zmianę w sposobie postrzegania, w tożsamości i w misji. Wyobraź sobie na chwilę pierwszych naśladowców Jezusa. Mężczyzn i kobiety, którzy jeszcze w pierwszym wieku żyli w ukryciu, spotykali się w skromnych domach, uciekali przed prześladowaniami i byli często postrzegani przez Rzymian jako bezwartościowa sekta. Nie mieli wystawnych świątyń, nie mieli marmurowych ołtarzy, nie nosili kapłańskich szat. Byli zwykłymi ludźmi, którzy wierzyli, że Jezus jest rzeczywiście obiecanym Mesjaszem. I co więcej, wierzyli, że Jego zmartwychwstanie zmienia absolutnie wszystko. Ale wtedy, na początku drugiego wieku, coś się zmienia. Kiedy święty Ignacy Antiocheński, człowiek, który nie był kimś przypadkowym, lecz bezpośrednim uczniem apostołów, pisze swoje listy do wspólnot chrześcijańskich, wypowiada zdanie, którego nikt wcześniej nie zapisał. Używa po raz pierwszy w historii określenia Kościół katolicki. I tutaj kryje się jedna z największych tajemnic całej tej historii. Dlaczego to jest tak znaczące? Bo do tej pory ruch naśladowców Jezusa był postrzegany zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie jako odłam judaizmu. Ale kiedy Ignacy używa słowa katolicki, co oznacza powszechny, w praktyce ogłasza światu, że ta wiara nie jest już ograniczona do jednego narodu, jednej kultury, jednej etniczności czy jednego miejsca. Ona należy do całego świata. Jest to przesłanie, które przekracza granice, języki i zwyczaje. Kościół, który nie jest ani żydowski, ani grecki, ani rzymski, ale jest dla całej ludzkości. I tutaj muszę cię zapytać, czy o tym wiedziałeś? Bo jeśli ta informacja już cię zaskakuje, napisz w komentarzach powszechny, bo przed nami jeszcze znacznie więcej, o czym nigdy nie słyszałeś, jeśli chodzi o to, jak to wszystko się potoczyło. Ale nie wszystko było tak jasne, proste i spokojne, jak mogłoby się wydawać, bo właśnie w tym okresie ekspansji zaczyna się rodzić kontrowersja, która do dziś nigdy nie została całkowicie rozwiązana. Kontrowersja, która wywołuje gorące debaty między teologami, historykami i przywódcami religijnymi. I która w zależności od tego, jaką przyjmiesz perspektywę, całkowicie zmienia sposób, w jaki postrzegasz sam Kościół katolicki. Mówimy tutaj o tym, co wielu nazywa wielkim odstępstwem. Według tej interpretacji, szczególnie popularnej w niektórych tradycjach protestanckich, Kościół miał bardzo wcześnie odejść od pierwotnej czystości chrześcijaństwa. Dla tych badaczy moment, w którym chrześcijaństwo zaczęło się instytucjonalizować, dążyć do uznania i władzy, był też momentem, w którym oddaliło się od prostych i duchowych nauk Jezusa i apostołów. I tutaj zaczynają się oskarżenia.
Niektórzy mówią, że Kościół wchłonął praktyki pogańskie. Inni twierdzą, że przyjął rzymskie zwyczaje, elementy religii politeistycznych i stopniowo odszedł od prostoty Ewangelii. Pojawia się więc pytanie, które nigdy nie cichnie. Czy Kościół katolicki rzeczywiście reprezentuje kontynuację wiary apostolskiej, czy może stał się instytucją ukształtowaną bardziej przez ludzkie interesy niż przez boską wolę? Ale uwaga, to jest punkt widzenia, interpretacja, która nie jest powszechnie akceptowana, bo po drugiej stronie są ci, którzy z całą mocą bronią, że Kościół nigdy się nie skorumpował, ale jedynie dostosował się do potrzeb wiary, która przestawała być małym, ukrytym ruchem, a stawała się globalną religią z milionami wiernych rozproszonych po całym świecie. Tyle, że ta debata, która do dziś budzi tyle niepokoju, nabiera jeszcze większej złożoności, gdy na scenę wchodzi pewien człowiek. Człowiek, który nie był apostołem, nie był biskupem, nie był teologiem. Był cesarzem. I to nie byle jakim cesarzem. Mówimy o Konstantynie, człowieku, który zmienił bieg historii świata. Do czasu jego pojawienia się chrześcijaństwo było wiarą prześladowaną. Chrześcijanie byli mordowani na arenach, paleni żywcem, torturowani, rzucani na pożarcie dzikim zwierzętom. Wyznawanie wiary w Jezusa było właściwie wyrokiem śmierci, ale wtedy dzieje się coś, co wydawało się niemożliwe. Na początku czwartego wieku Konstantyn ogłasza, poprzez słynny edykt mediolański, że chrześcijaństwo staje się oficjalnie dozwoloną religią w Imperium Rzymskim. Na pierwszy rzut oka wydaje się to absolutnym zwycięstwem wiary chrześcijańskiej. Cudem. Wyraźnym znakiem, że Bóg otwiera drzwi. Ale czy naprawdę tak było? A może za tym pozornym cudem kryły się interesy znacznie bardziej ludzkie niż duchowe? Bo kiedy analizujemy kulisy tego wydarzenia, zauważamy, że Konstantyn nie nawraca się z powodu mistycznego doświadczenia, ani z powodu skruchy, ani po wysłuchaniu jakiegoś kazania. On nawraca się, ponieważ dostrzega w chrześcijaństwie potężne narzędzie polityczne. Imperium było podzielone, pełne wewnętrznych konfliktów, wojen domowych i nieustannych sporów. I Konstantyn dostrzega, że religia głosząca jedność, miłość, podporządkowanie się najwyższemu autorytetowi i życie we wspólnocie może być idealnym spoiwem łączącym rozpadające się części imperium. Legalizując chrześcijaństwo, Konstantyn nie tylko kończy prześladowania, ale także rozpoczyna proces fuzji między państwem a kościołem. Oferuje przywileje, ziemię, zwolnienia z podatków i wsparcie polityczne. A w zamian oczekuje, że Kościół będzie pracować na rzecz utrzymania porządku, stabilności i jedności imperium. I to właśnie tutaj wielu badaczy wskazuje, że faktycznie rodzi się to, co dziś znamy jako Kościół katolicki, jako instytucja.
Już nie wspólnota wiary żyjąca na marginesie społeczeństwa, ale siła centralna, uznana, szanowana i nieuchronnie również kontrolowana przez władzę. I jeśli myślisz, że do tego momentu ta historia była już intensywna, przygotuj się, bo nadchodzi jeden z najbardziej kluczowych epizodów całej tej narracji. Sobór Nicejski. Wyobraź sobie tę scenę. Ponad trzystu biskupów, liderów wspólnot chrześcijańskich rozproszonych po całym imperium, zgromadzonych na bezpośredni rozkaz cesarza, a ich misja nie była mała. Mieli rozstrzygnąć raz na zawsze, co jest prawdą, a co nią nie jest w wierze chrześcijańskiej. Do tego momentu istniała ogromna różnorodność wierzeń w samym chrześcijaństwie. Niektóre wspólnoty wierzyły, że Jezus jest Bogiem. Inne, że jest jedynie człowiekiem stworzonym przez Boga. Jeszcze inne uważały, że jest bytem pośrednim, wyższym od ludzi, ale niższym od Ojca. To był prawdziwy chaos teologiczny. I oczywiście rodziło to podziały, konflikty, a nawet małe wojny wewnętrzne wśród wspólnot. Konstantyn, który potrzebował zjednoczonego imperium, nie mógł pozwolić, by religia, którą teraz chronił, była areną tak wielu podziałów. Więc zwołuje sobór nicejski, na którym zapadają decyzje, które ukształtują całą historię Kościoła. To tam powstaje wyznanie wiary nicejskie, deklaracja wiary, która określa między innymi, że Jezus jest Bogiem z Boga, światłością ze światłości, Bogiem prawdziwym z Boga prawdziwego, zrodzonym, a nie stworzonym, współistotnym Ojcu. To właśnie tam zaczyna się formułowanie dogmatów, zasad, wyznań wiary i kar dla tych, którzy nie zgadzali się z oficjalną doktryną. I po raz pierwszy Kościół nie tylko głosi miłość, ale również ustanawia, w co należy wierzyć, jak należy wierzyć i co się dzieje z tymi, którzy odmawiają wiary w ten sposób. I tutaj pojawia się refleksja, której nie można zignorować. Kiedy patrzymy na to, co wydarzyło się w Nicei, musimy zadać sobie pytanie, czy to był ruch czysto duchowy? Czy w rzeczywistości była to polityczna konieczność, próba Konstantyna, by zamienić wiarę w narzędzie kontroli społecznej? I oczywiście, jeśli to pytanie również cię porusza, napisz w komentarzu „Chcę prawdy”, bo to nie jest tylko historia. To jest śledztwo, które pokazuje, jak nasza wiara, nasze tradycje, a nawet nasz sposób postrzegania świata zostały ukształtowane. Od tego momentu Kościół staje się solidną, potężną strukturą, z jasno określoną hierarchią, z wyraźnie ustalonymi doktrynami i tak z głębokim sojuszem z państwem.
I jak już zapewne zauważyłeś, ta transformacja była pełna światła, ale też pełna cieni. Kiedy patrzymy na całą tę drogę, od pojawienia się słowa katolicki, aż po kontrowersje związane z wielkim odstępstwem, wzniesienie się Konstantyna i wpływ Soboru Nicejskiego, staje się bardzo jasne, że historia Kościoła nie jest prosta, liniowa, ani wolna od kontrowersji. Wręcz przeciwnie. Jest to prawdziwa mozaika decyzji duchowych, walki o władzę, konfliktów teologicznych i przemian kulturowych, które przetrwały wieki i ukształtowały nie tylko instytucję religijną, ale całą historię ludzkości. I być może najbardziej intrygujące w tym wszystkim jest to, że w zależności od tego, kto opowiada tę historię, odpowiedzi się zmieniają. Dla niektórych Kościół katolicki zaczyna się od Jezusa i Piotra, w momencie, gdy Chrystus przekazuje mu klucze królestwa i mówi: Ty jesteś Piotr i na tej opoce zbuduję mój Kościół. Dla innych Kościół naprawdę powstaje dopiero w czwartym wieku, kiedy Konstantyn legalizuje chrześcijaństwo i zamienia je w część samego imperium, dając Kościołowi strukturę władzy, wpływu i kontroli, której wcześniej nigdy nie znał. A są też tacy, którzy uważają, że prawdziwy Kościół rodzi się dopiero na wielkich soborach, gdzie definiowane są dogmaty, wyznania wiary i zasady, które ukształtowały całe chrześcijaństwo. Ale niezależnie od tego, gdzie uważasz, że to się naprawdę zaczęło, jedna rzecz jest absolutnie niepodważalna. Kościół katolicki ukształtował, wpłynął i wciąż głęboko wpływa na świat do dziś. Jego decyzje, podziały, reformy i tradycje nie tylko przetrwały wieki, ale także pozostawiły głębokie ślady w naszych kulturach, w naszych wierzeniach, a dla wielu także w samym sposobie pojmowania Boga. I jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że ty również, tak jak ja, kochasz odkrywać to, czego nigdy ci nie powiedzieli. Dlatego napisz tutaj w komentarzu „Odkryta tajemnica”, żebym wiedział, że należysz do tej wyjątkowej grupy ludzi, którzy szukają wiedzy, prawdy i zrozumienia poza tym, co oczywiste. I oczywiście nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, bo w następnym filmie, który już pojawia się na Twoim ekranie, pokażemy Ci dziewięć zapomnianych tradycji katolickich, które powracają. Czekam na Ciebie tam.